Dobra, więc cześć, siemanko, witajcie, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na moim kanale, a to jest seria Postępowe Gospodarstwo Rolne, a w dzisiejszym odcinku żniwa pszenicy oraz prasowanie. Jest zakupiona nowa prasa, ale na razie to zaczniemy od żniw. A więc cyk, tempomacik, header i lecimy. Leci na pokos, dobra. No i miodzio, kurde. No i co? Zaczynamy daily. Daily będzie trwało do końca grudnia. No, ktoś się tego spodziewał, że będzie daily u mnie na kanale teraz? No, może i ktoś się spodziewał, ale nie wiem. O, więc o kurde, jakiś kabelek tu się plącze. No i zaczynamy daily. Więc możecie tam pisać w komentarzu, co myślicie o tym. Filmy prawdopodobnie będą się pojawiać w godzinach około 12, 13. Jeszcze zobaczę, pomyślę. Bo ja ten odcinek nagrywam w poniedziałek, 27 listopada. No, a więc do rozpoczęcia daily jeszcze trochę. Ale muszę już mieć parę odcinków na zaś ponagrywanych. Bo no nie wiem, później żebym się wyrabiał. Nie zawsze pewnie mi się będzie chciało nagrywać. Ale że dzisiaj tak pomyślałem, a fajny dzionek, kurde, zleciało mi szybko. Pomyślałem, że wezmę, ponagrywam trochę. No, jeszcze może w sumie nie wiem. Coś bym chyba ze zbierania belek może nagrał. Tutaj nie wiem, może potalerzujemy jeszcze. Albo po tym odcinku samemu sobie potalerzuję. No, pyk. Podnosimy. Pyk. Pyk, ustawia się. No GPS-y, GPS-y, GPS-y. Jeszcze raz GPS-y. No fajnie sobie to kaniec daje radę na spokojnie na te hektary. To jest naprawdę, ja wam mówię, no miodzio. Miodzio jest kombajn. <clears throat> No już trochę wypadłem z rytmu nagrywania, bo te parę dni dobrych no nie nagrywałem nic. Nawet przy kompie nie siedziałem, a więc myślę, że naprawdę teraz oporowo wlecimy. No i będzie druga seria na kanale. Może dzisiaj mi się uda właśnie jeszcze odcinek z tamtej serii nagrać. I bym naprawdę był bardzo, bardzo zadowolony. Na jutro, na wtorek wam wydam odcinek, może z tej... Bo jeszcze mam jeden poprzedni odcinek. Tam nic nie było o daily, bo nawet nie wiedziałem, że będę robił, a teraz tak pomyślałem, że pykniemy sobie daily.
No i klasik, kurde, nie wiem czy nie za głośno, może kapkę przyciszę. Dam na 40, o. Chyba mam głośniej słuchawki po prostu ustawione. <clears throat> No i w dzisiejszym odcinku jeszcze sobie trochę poprasujemy. Jedno pole już mam sprasowane, musiałem sobie tam prasę poustawiać, żeby nie było lipy na odcinku po prostu. No, więc prasa już jest ustawiona, wszystko tam zgnioty, nie zgnioty. Musiałem po kolegę też dzwonić, bo nie wiedziałem paru rzeczy. No, pyk. Opuszczamy. I pięknie. Nie no, Klasik naprawdę robi robotę na te moje hektary. To on tu myślę, że dobre paręnaście. Nie no, parę sezonów na pewno tutaj zostanie. Co to jest dopiero drugi sezon tego kombajnu. Więc myślę, że jeszcze z 4, może 5 nawet. No jakby naprawdę parę tych sezonów jeszcze jakby się udało nim obkosić, to by luksusowo było. I myślę, że tak się uda, bo tu... Teraz właśnie chcę wejść jeszcze w te ziemniaki, a więc też parę dobrych hektarów mi odejdzie, więcej trawy muszę zasiać. A więc on tu... Nawet może muszę w następnym sezonie zmniejszyć areał do koszenia. A więc myślę, że naprawdę on tu nie będzie miał ciężko. Jeszcze może jakieś usługi bym sobie po odcinku trzasnął. Zobaczę, co tu jest. Zbieranie, zbiór plon. Tu mamy tych misji sporo nawet. Więc może jakiegoś live'a bym odpalił? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Poniedziałek tak pala, live'a palić. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. <clears throat> No. No i zaraz będzie pokoszone. Pyk. Wlatujemy tutti tutti. Hops, navigation. No i miodzio, kurde, no takie żniwa to są żniwa, nie tam. Kurde, łoporowcy. Łoporowcy, no ja mówię, mówię. No i 80% zbiornika, a więc się sypniemy.
Choć może i starczy na ten przejazd. Jak będzie 90, no to starczy. Chyba będzie z 90 około. No tam pod koniec no to już wąż jest pasek. Więc kurde, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze kawałek tu jest. Powinno wejść. Albo kapkę zostanie, ale tyle to już się tam przetalerzuje i będzie luksusowo. Ale no klasik, zajebista maszyna. Może z czasem się wymieni na trochę większego tego tukańca. Bo ja brałem średniego, a jest jeszcze duży. O metr chyba większy header ma. O to. No i chyba nie wejdzie. 6%, 5%. No może być ciężko. Nie, nie wejdzie. Kurde. No ale to tak, chyba już przeskoczę na prasowanie. No a to się poza odcinkiem już dokończy. Pełno. Pyk na wstecznym. Ło. O, kombajnik tuti tuti boczkiem. Lubi latać. No i dobra, koguty można wyłączyć. O, światła jeszcze nie to. No, koguty. Usypiemy naprzód jeszcze. O, to. No i pusto. Luks. No i lecimy do klasika poprasować. Oj. Biega tutaj zapodamy. A nie, on tu jest w automacie. Cyk, tempomacik. Troszkę do lewej. No i zobaczcie, no prasa Krone z klasem. Myślę, że robotę robi luks. No na tamtym o, tu po lewo sobie polu testowałem, jak to wygląda wszystko. Naprawdę zbicie ma <laughs> mocne.
O, tak, bo trochę pod skosem szedł GPS-ik. Szeroki podbieracz, nie trzeba się zatrzymywać. Same plusy. W niedużych pieniądzach kupiona. A więc naprawdę. Opla, no bo musiałem tam jedną rzecz wymienić. Tutaj co idzie. Ten młot, tam jest taka... No nie wiem, jak to wam wytłumaczyć. No takie miejsce. Miejsce, no słabe to określenie. No ale tam musiałem wymienić jeden element. I tylko to tak naprawdę do wymiany było. To ja za to chyba zapłaciłem 2000. No i mam prasę Lux. Działająca, to jest taki element, co zazwyczaj się psuje. Więc ja byłem przygotowany, że to taki tak wymienię. Nawet już miałem w zamyśle, że pierwsze co kupuję i od razu chciałem wymieniać ten element, a więc się bardzo fajnie trafiło, że ktoś sprzedawał właśnie z tego powodu prasę. <laughs> No mówię. Idealnie. Ops, w lewo. O, to i zwijamy. O, przejazd co przejazd, ciężko. Oj. O, to. No i tych belek tutaj nie ma dużo. Na cały pokos nie ma jednej belki. A więc zbicie myślę, że ma bardzo dobre ta prasa. Poniedziałek, 110 tysięcy na koncie mamy. O, tutaj to, pu, fu, fu. Ładnie dobiła. <laughs> Myślałem, że już się zapcha. A tu nie ma, nie robi robotę prasa. O, kolejna belka. A i tak to idzie właśnie. O, teraz może ten poprzecznik bym ciapnął. O, to. O, już się kopie. Kurwańska. I chlub, i chlub. I aby belki lecą dalej. I następna, i następna. Ale jak naprawdę, no tutaj no to już maszyna no robi robotę, no zobaczcie, no jak to leci pięknie, nie trzeba się nic zatrzymywać. Chwila, moment, pole sprasowane, jeszcze wlecimy na jedno pole pewnie. Tam dookoła tych ziemniaków bym wyrobił. I czy gdzieś jeszcze mam zboże?
A, nie mam już. Ojojoj, do prawej, do prawej, do prawej. No, a więc dookoła ziemniaków i przelecimy chyba na tamte pole jeszcze, co przed chwilą muciliśmy. O, to. No, tutaj może podgłoszę dźwięki. Na 70, o, żeby było słychać wszystko ładnie. No. Ile dało belek? 4 belki. 5, i tu szósta. No to 6 belek jak na takie pole, no to jest naprawdę mało, myślę. 7, dobra. X. Hop, hop. Ogień. O ty melepeto. Ogień, kurde. I na D. Najwyższy zakres. I lecimy, kurde. <clears throat> Klasik robotę robi, tuti tuti. No teraz w tym sezonie nie powiem, zbożowych żniw nie mam dużo, a szczególnie do prasowania, więc no będę chciał kupić właśnie jakoś słomę już od kogoś. Więc do Jarosława może tam polecę. Dobra, opuszczamy, włączamy, trzeba rozłożyć. No i zadziorgało. Redukujemy na B. I miodzio. O, to. A tutaj nawet chyba belki nie będzie, a może będzie jedno. A z tej strony muszę na dwa razy mam poprzecznik zrobiony, a więc muszę po dwa razy przelecieć. O, więc pierw ten przejazd, hops, hops. Tu chyba jeszcze belki nie będzie. Teraz trzeba będzie wycofać.
Uuu. Szybko ma na cofanie. He, nawet belka tutaj będzie. Z jedna, prawie dwie może będą. To nawet fajnie dało, jak z tako. Z objazdu pola. Fajnie, jestem zadowolony. No bo i tak pewnie będę robił, że dookoła będzie jakieś zboże, a w środku ziemniaki, żeby to się wygodnie zbierało. Bo tak to naprawdę nieraz to trzeba się tak namanewrować, żeby tu powycinać te początki. Łe, nawet 3 belki dało. Rozkładać nie ma. A, tutaj jeszcze mam pole. Mogłem na te pole przewieźć. Z tego to sobie ładowarkę już powożę. Nie będę tu nawet na przyczepę ładował. To bez sensu. O, działa wszystko. Kurwa. Lux maszyna. 17 minutka. No i na cały grudzień będzie daily. Jeszcze zobaczymy właśnie, jak ja będę miał czasu, ile. No ale będę, nawet jak będę musiał, no to będę po nocach wam nagrywał. Żeby to było. No na święta będę musiał trzy odcinki w przód nagrać. Więc no tak właśnie wcześniej zaczynam nagrywać. Żeby później mi się nie nawaliło, nie wiem, że muszę ponagrywać 3 odcinki przed świętami, gdzie jeszcze będę musiał, nie wiem, coś tu poogarniać w domu, nie domu. No więc tak już tak ogarniam wcześniej te nagrywki chcę. No i później po szkole będę nagrywał akurat odcinek 2 na YouTubka. Jeszcze wyrenderować i na YouTubka będzie szło.
O. Pod górki, no to kurde już by miał co robić z taką prasą. Jakby jakieś większe górki miał wciągać. Uuu, miałczałby. No teraz będzie poprzecznik i pewnie będzie belka mi chciała wyskoczyć. No więc muszę wjechać tako. Aj, sorry, walnąłem w mikrofon. Sorry, memory kurbańskie. Nie, no naprawdę dzisiaj mam fajny dzień tak ogólnie. No jeszcze mówię, jakby mi się odcinek udało nagrać z nowej seryjki, to już w ogóle byłbym zadowolony. Kurde, znów będzie ta belka tak, że nie będzie chciała wyskoczyć teraz. Oj, akurat wyskoczyła. Teraz jakbym nie chciał, to wyskoczyła. No i miodzie, kurde, klasik. No, biogazownia tutti tutti ogarnięta. No już mogę wam trochę zdradzić, że ta seria nowa to będzie no, na małych maszynach. Jeszcze czegoś takiego nie było u mnie na kanale, a więc myślę, że wam się może spodobać. No, a tutaj będzie właśnie taka seria no, na dużych maszynach. Coraz większe, coraz większe. Ja wiem, może nawet w tym styczniu. Choć nie chciałbym. No nie, no chyba w styczniu. W styczniu chyba jeszcze nie zakończę. No ale no już seria się zbliża. No jeszcze może niewielkimi krokami, ale już powoli, powoli do końca. No bo co mi tu zostało? Pola już jest dosyć sporo powykupywane. No teraz będę chciał nie iść w pola właśnie, tylko kredyt spłacić. A więc mam nadzieję, że mi się uda jak najszybciej kredyt spłacić, a później pójdziemy w pola dalej. No, tego typu. Pyk, tutaj mamy ten przejazd taki. Nie wiem, on jest całej szerokości, czy nie? Chyba jo.
Pyk. Beleczka. Beleczka. Beleczka do beleczki i się uzbiera naprawdę sporo beleczek. Tylko to jest właśnie to. No wtedy nie będę mógł paszowozu zrobić ze słomy, bo tu są większe belki. Będę musiał 125 po prostu kupywać. Ale to się kupi, ja wiem, za 20 bel. Na sezon powinno starczyć. Znaczy no na zimę, no to jeszcze na wiosnę bym musiał drugie 20. No 40 bel by trzeba było ze 125 zakupić. Dobra, która to jest minutka? 22. Myślę, że nie ma co przedłużać. A tu będzie fajne fota na miniaturkę. Wyłączamy praskę. No i co? To by było na tyle w tym odcineczku. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Zostawcie łapę w górę oraz subika na kanale, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A kolejny już będzie jutro. A więc zachęcam do oglądania. Trzymajcie się. Cześć!